Siemanko ludziska, witam w kolejnym fifowym materiale. Dziś coś z troszeczkę innej beczki. Wielu z Was pyta się mnie o mój skład, bo często widzicie całkiem niezłych piłkarzy w nim i pytacie się mnie o opinię, jak chodzi ten Vidal, jak chodzi ten Azar i tak dalej, i tak dalej. Więc postanowiłem, że zrobię dzisiaj coś zupełnie innego i pokażę Wam e, mój obecny skład, znaczy którym grałem poprzednią ligę weekendową i na szybko postaram się Wam e, odpowiedzieć na pytanie, jak mi się kim gra w moim składzie. Wiem, że miałem robić troszkę więcej recenzji, ale powiem Wam, że tak długo się okraja te filmy i też widzę, że no w popularności one zbyt wysoko nie są, jednak wolicie moje porady handlowe. Nie mówię, że już nigdy nie zrobię żadnej recenzji, ale stwierdziłem, że ponieważ kilka osób pyta a to o jednego piłkarza, a to o drugiego, to wolę zrobić takie podsumowanie po prostu swoich lig weekendowych. Coś takiego może zacznę, taką serię, że po każdej lidze weekendowej, której będę, którą będę grał, będę oceniał swój nowy skład, jeśli znajdzie się w nich nowy piłkarz, bo ja, wiecie, lubię często zmieniać składy, często je sprzedaję, najczęściej staram się, żeby to było z profitem, więc często po prostu obracam różnymi składami, więc stwierdziłem, że będziemy sobie raz w tygodniu robić podsumowanie mojej ligi weekendowej i będę mógł Wam powiedzieć z perspektywy siebie, czyli goldowego zawodnika w tym miesiącu, w tygodniu wbiłem Golda dwa, więc Wam pokażę, jak to wszystko się sprawowało. No i co? Oprócz tego oczywiście kolejny film wleci niedługo po tym z rynku. Powiem Wam wszystko o handlu i co uważam o podsumowaniu pierwszej części urodzin FUT Birthday, więc to się też pojawi na kanale. I mówię, recenzje też na pewno prędzej czy później wrócę do nich, tylko że problem mam też taki, że program, w którym obrabiam filmy, też ostatnio się bardzo często wykrzacza. Potrafię zrobić pół materiału, potem mi jedna czwarta jego w ogóle idzie w cholerę, bo no, się coś kraszuje i muszę robić od nowa, więc no, to jest strasznie dużo troszkę upierdliwej roboty, jak mam być szczery, ale mówię, dzisiaj Wam wszystko ocenię. Poza tym chcę Wam też podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, które dajecie. No, wiem, że to jest taka YouTube'owa gadka, ale wiecie, muszę to robić, no bo chcę, żeby kanał się rozwijał, a jesteśmy o krok od pięciu tysięcy subskrybentów na kanale, więc jeśli jeszcze nie macie tutaj sub, suba, a oglądacie materiały, to będę Wam bardzo wdzięczny, jeśli no klikniecie w tego suba, dzwoneczki, no i wiadomo, te wszystkie YouTube'owe sprawy, więc naprawdę wielkie dzięki za wsparcie, a poza tym też pamiętajcie, że prowadzę transmisję na żywo, na żywo na Twitchu, na żywo, więc jeśli chcecie mnie wesprzeć na żywo na Twitchu, dobra, nie będę się wydurniał, ale jeśli chcecie mnie jakoś wesprzeć pieniężnie, żebym mógł dla Was robić więcej materiałów częściej, to na Twitchu jest taka opcja subskrypcji, że pięć dolarów miesięcznie możecie płacić, macie wtedy moje emotki na Twitchu, nie macie reklam, no i macie też dostęp do prywatnej części Discorda, gdzie daję prywatne porady handlowe. Więc dobra, wszystkie już rzeczy organizacyjne za nami, przejdźmy do składu, którym grałem. Generalnie chcę Wam pokazać no, potwierdzenie, jak mi szło. E, powiem Wam, że zacząłem jeden z najlepszych swoich tygodni, bo zrobiłem czternaście cztery, co u mnie jest dość rzadko spotykane, bo ja często rage'uję, często rage quituję, Często mnie gry wkurzają i potrafię no, mieć dużo gorsze wyniki niż tak mało przegranych przy dojściu do Golda, więc jest to jeden z moich lepszych tygodni, w których biłem Golda trzy tak szybko. Potem jeszcze no, próbowałem o Golda, o Golda jeden nawet próbowałem. Udało mi się zrobić, chyba miałem, no tak, siedemnaście, w każdym razie wbiłem Golda dwa i <laughs> musiałem wygrać trzy na trzy, żeby wbić Golda jeden. Niestety mi się to nie udało, przegrałem pierwszą grę, więc dwie ostatnie gierki oddałem. Mam nadzieję, że dobra karma wróci do mnie w nagrodach za to, że komuś dałem winka, to, to może dostanę lepsze nagrody, <laughs> ale wiadomo, że tak się nie wydarzy i już się nie mogę doczekać swoich czerwonych osiemdziesiąt cztery overalla pików w czwartek. Więc dobra, podsumowując, znaczy podsumowując, przechodząc do mojego składu. Tak grałem, nie patrzcie tutaj na zgranie czy coś. Oczywiście Sissoko był czerwony FUT Birthday'owy, których już dwóch właśnie flipnąłem. Jeden z nich był mój, drugiego dzisiaj kupiłem. W ogóle chyba go sprzedałem trochę za tanio, bo widzę, że teraz ta cena trochę wzrasta. Ja się bałem, że Sissoko będzie trochę spadał do jutra. I obu kupiłem za dziewięćset tysięcy. Też mam na to potwierdzenie, przynajmniej jednego, którego ostatnio kupiłem za dziewięćset dwa dokładnie go kupiłem i sprzedałem przed chwilą za dziewięćset osiemdziesiąt. Myślę, że mogłem jeszcze z jakieś dziesięć dwadzieścia tysięcy więcej za niego wycisnąć, ale wiadomo, lepiej być bezpiecznym niż potem by te karty zaczęły spadać i bym w ogóle nie zarobił, a tak zawsze trzydzieści tysięcy do przodu, plus tutaj no więcej, tutaj chyba jakieś siedemdziesiąt tysięcy do przodu, bo też go kupiłem za dziewięćset, ale za... Przepraszam, ale założyłem na nim cienia, cień, bo grałem tak ligę weekendową z nim, z cieniem, więc trzeba odjąć jakieś dwadzieścia tysięcy od tego. No ale w każdym razie bardzo ładne proficiki, ale właściwie po co wam mówię o profitach? A, bo to jest część mojego składu, ale mam dzisiaj nawijkę. W każdym razie kolejny film, pamiętajcie, będzie o handlu dosłownie no chwilę po tym, jak ten się pojawi, ale ten będzie o moim składu, składzie. Więc dobra, przechodząc, podsumowując mój skład. Saint-Maximin jest bogiem. Jest to po prostu jedna z naj-, jeden z najlepszych napastników, którym grałem w tym roku. W tej chwili ma trochę gorszy bilans niż miał podczas ligi weekendowej, bo się trochę nim bawiłem na różnych pozycjach. Grałem nim też jako skrzydłowym w Division Rivals, więc chciałem zobaczyć, Chciałem zobaczyć, jak się sprawia na skrzydle. Zdecydowanie bardziej go wolę jako napastnika, no bo wtedy ma dużo większe te gole w stosunku do gier rozegranych. Miałem prawie jeden do jednego, co u mnie jest praktycznie niespotykane. To jest jeszcze też jeden z Saint Maximinów mojego widza z Discorda, który też nim się sprawował na, w tej obecnej lidze weekendowej, też go bardzo chwalił, ma jeszcze lepszy bilans ode mnie, znaczy miał. U mnie, mówię, to jest rzadko spotykane, żeby jakiś piłkarz miał jeden do jednego, ponieważ no ja często jak się wkurzam na mecze, jak widzę, że przegrywam dość wysokim wynikiem, to nie dogrywam mecze, wychodzę, a jak się rage quituję, to bramki się nie zaliczają, więc prawdopodobnie miałem tutaj troszkę więcej bramek na nim, ale w każdym razie Saint-Maximin jest genialny. Grałem nawet kiedyś jego wersję osiemdziesiąt dwa przy dość dobrym składzie wokół niego i nawet jego wersję osiemdziesiąt dwa pamiętam, że bardzo wpadła mi w oko, bardzo mi się ta karta no, podobała z tym, jaka była responsywna, więc ta wersja, ponieważ ma pięć pięć, jest po prostu rewelacyjną. Typ wykończał każdą akcję Prawie z dwóch nóg, wiadomo, strzelał, był bardzo nieprzewidywalny, bardzo zwinny, po prostu niesamowite akcje miał. Tutaj mam bardzo surowe, <laughs> nakręcone replaye z telefonu, żeby pokazać kilka... Aha, kurde, nie pokażę, bo źle przechwytuję monitor, sorry. Eee, znaczy źle przechwytuję to, co chciałem wam pokazać. Dobra, tutaj macie. Więc tak wyglądał jeden na przykład z goli Sainta Maximina. Po prostu chcę wam pokazać, jak się sprawuje, jak dobrze się pokazuje w ataku i jak pięknie strzela bramki. Mówię, no wiem, że jakoś jest beznadziejna, sorry za to, <laughs> ale nagrywałem z telefonu, bo nie nagrywałem ligi weekendowej. Z tego powodu, że z reguły nagrywam swoje ligi weekendowe. Tym razem nie nagrywałem dlatego, bo gra się wykrzeczała po ostatnim patchu strasznie i starałem się mieć jak najmniej rzeczy w tle, żeby no zwiększyć szanse, że nic się złego nie wydarzy podczas meczy. Więc generalnie Maximin jest pełnym pakietem. Możesz nim grać na S P O, możesz nim grać na napastniku. Ja nim grałem na napastniku w formacji cztery jeden dwa jeden dwa i po prostu był genialny. Nie, to nie jest moja formacja. Grałem w sposób taki. Azar był na ataku. No przesuń się, kurde, jak ja uwielbiam te fifowe ustawienia. Grałem w ten sposób, tak? Więc no Maximin był ewidentnie gwiazdą mojego zespołu, mogę go szczerze polecić. Wydaje mi się, że ta karta jest tak rozchwytywana, że ona po wyjściu z paczek nawet zdrożeje, więc jeśli się jeszcze w niego zapatrujecie, to wydaje mi się, że no jutro wieczorem jeszcze, jeśli dostaniemy jakiś content w postaci paczek, to zresztą wiecie co, dobra, o handlu w następnym filmie. W każdym razie karta rewelacyjna, jeden z najlepszych napastników, jakim grałem. De Bruyne. De Bruyne kupiłem trochę do zgrania. Trochę dlatego, bo widziałem go dość tanio na rynku, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć z cieniem już założonym na nim. Myślę, że on w czwartek może... Czemu ja ciągle profit, profituję? Ciągle, jak to się mówi, grawituję w stronę mówienia o handlu, no bo jestem głównie handlarzem. No i dobra, spokojnie. W każdym razie Kevin De Bruyne, jego wersja dziewięćdziesiąt pięć. Świetna karta, grałem nim na S P, nie na S P O, dlatego nie miał powalającej ilości goli, ale wciąż Kevin, jak to Kevin, miał niesamowite strzały finezyjne i mogę go też gorąco polecić, szczególnie właśnie z cieniem, jeśli gracie w tego typu e, formacjach. No po prostu karta bardzo, bardzo dobra z obecnej drużyny tygodnia. E, tyle, no, tyle o nim. Sissoko. Oczywiście Sissoko nie grałem tym, tylko jego wersją czerwoną. E, grałem nim jako jedynym S P D, no bo głównie testowałem tą formację w tym, e, w tej lidze weekendowej. Muszę przyznać, że bardzo dobrze mi się nią grało. I Sissoko sprawował się bardzo dobrze, aczkolwiek był troszeczkę z cieniem koślawy, bo jednak nie ma ogromnej ilości, wiecie, to jest taki Vieira, nie miał ogromnej ilości zwinności, nie obracał się jakoś mega szybko, ale ponieważ ma mega długie nogi i jest mega dużym, ma mega duży model w grze, to to powoduje, że bardzo często akcje przecinał i odbierał piłkę, wiadomo, świetne główki też, znaczy no, może nie widać to po jego skoczności, ale generalnie do, dominował często w, w powietrzu, jeśli potrzeba było odebrać jakąś piłkę, wiadomo, goli raczej nie strzelał z główki czy coś, ale no, była to karta bardzo, bardzo solidna, ale ponieważ powiem Wam, że ma Ma pracowitości wysokie, wysokie, to czasem potrafił wybiegać troszkę wyżej niż tego chciałem. Wydaje mi się, że on może być lepszy, na przykład do pary z Kante i Kante by, byłby bardziej tym przecinakiem, a Sissoko nie wiem, czy nie wolałbym założyć motorniczego i grać nim jako drugim S P bardziej rozgrywającym, bo też jego podania, mimo że są dość wysokie na tej karcie, potrafiły być, wiadomo, no to nie jest Pirlo, tak? No to nie był piłkarz, który idealnie podawał e, i który idealnie potrafił trzymać się przy piłce, tak? Więc niektóre jego akcje e, niestety, no, czy powiem tak, nie był aż tak O P, jak myślałem, że będzie. Jest to bardzo, bardzo solidna karta. E, bardzo podobna do Vieiry Mid i na pewno mogę go polecić, ale nie wiem, czy on jeszcze troszkę nie stanieje. I znowu grawituje w stronę rynku, ale dobra, no tak, taki już jestem. E, w każdym razie świetna karta, ale nie był jakiś taki, że mogę powiedzieć o nim, że dzięki niemu moja defensywa wyglądała tip-top niesamowicie, tak? Ale był na pewno bardzo solidny, ale myślę, że lepszy jest w formacji z dwoma S P D niż z jednym, no, na środku. Vidal. Oczywiście, wielu z Was od tygodnia pyta mnie się o Vidala. Wiem, że miałem zrobić o nim oddzielną recenzję, może jeszcze zrobię, chyba nawet mam jednego gola tutaj zapisanego Vidala, który chciałem Wam pokazać po akcji. E, więc w każdym razie Vidal jest świetny. Grałem nim z motorniczym na ośmiu zgrania, czyli nawet nie, że tak powiem, w jego final formie, e, nie na e, tym. To chyba był mały wylewik z tego co pamiętam, a może nie? Co? Nie, to chyba nie jest ta akcja. E, czekajcie, chciałem Wam gola pokazać. Gdzieś tutaj wiem, że na pewno jest gol Vidala. O, to był mały wylew ze strony przeciwnika, ale tutaj wykorzystał właśnie sytuację Vidal. Chodzi mi o to, że Vidal bardzo dobrze, jeśli grasz nim na box to box, czyli na S P O, na S P, przepraszam, idealnie pokazuje się um, też w ataku, tak? Ma dość wysokie staty strzeleckie, ustawienie w ataku, to bardzo, bardzo widać, szczególnie jak grasz właśnie w takich formacjach, jak ja grałem, czyli cztery jeden dwa jeden dwa, więc nie dość, że nieźle broni i tak naprawdę on troszkę spełnia rolę skrzydłowego razem z De Bruynem, co, no wiadomo, oni nie są najszybsi, tak? Więc to nie byli idealni piłkarze, wydaje mi się, do tej roli, ale i tak potrafił strzelić mi kilka kluczowych bramek, tak jak tamta między innymi, ale nie chodzi tylko o jego strzelność, tak? Chodzi o to, że to jest zawodnik kompletny, niesamowity wojownik, bardzo naprawdę jak wyciągnięty z życia, naprawdę sprawował się świetnie nawet na siedmiu czy tam ośmiu zgrania, ale jeśli chcecie nim grać bardziej defensywnie, to na pewno założyłbym mu cień i na cieniu grałbym troszkę bardziej defensywnie. Tak ja go bardziej grałem nim jako rozgrywającym, ale naprawdę ma po prostu to coś, co no niektórzy piłkarze w tej Fifie albo to mają, albo nie. Tak, Vidal jest jednym z tych, którzy po prostu to mają z tego powodu, że po prostu no wiedziałem, że jak ma piłce, piłkę przy nodze, albo jak była jakaś akcja ofensywna konstruowana jego stroną czy coś, wiedziałem, że mogę na nim w dziewięćdziesięciu procentach przypadków polegać. Wiadomo, nie ma on mega niesamowitej zwinności, więc czasem potrafił mi stracić piłkę i też muszę przyznać, ale może to jest moje po prostu goldowe przyzwyczajenie, znaczy moje goldowe nie najlepsze granie, że czasem też potrafił mi zgubić piłkę, ale to są chyba raczej bardziej wylewy Fify i to, że no nie jestem mega świetnym zawodnikiem, aczkolwiek muszę przyznać, że tą ligę weekendową naprawdę grało mi się jak na mnie nad wymiar nieźle, więc Vidal.
Podsumowując, wiadomo, nie jest to piłkarz najszybszy, nie jest to piłkarz naj-, najzwinniejszy, ale jest to pewna ostoja środka pola. Na pewno jeden z najlepszych box-to-boxów, czyli środkowych pomocników, jakimi grałem. Zdecydowanie bardziej wolałbym nim grać tam niż na, e, niż na defensywnej pozycji, w sensie niż na, e, S P D, na przykład w formacji cztery dwa trzy jeden też nim można grać, ale jako ten rozgrywający. Nie grałbym nim jako tym bardziej defensywnym obrońcą, bo uważam, że po prostu się tam marnuje. Marnują się jego jakości ofensywne wtedy, więc moim zdaniem dużo lepszy jest właśnie jako rozgrywający niż jako jedyny defensywny pomocnik. Troszkę podobna historia co z Sissoko, dlatego jeśli czegoś mam zarzucić tej drużynie w tej lidze weekendowej, to że nie miałem takiego typowego obrońcy jak Kante, tak? Sissoko myślałem, że spełni tą rolę, i, no i spełniał całkiem nieźle, powiedziałbym, że tak osiem plus na dziesięć, ale wydaje mi się, że jakiś dziewięćdziesiąt jeden Kante albo tym bardziej Toty Kante na pewno sprawowałby się od niego w tej roli lepiej, ale tak czy siak, no jestem bardzo zadowolony z mojej linii pomocy. Przechodząc dalej, o Ramosie mam recenzję na kanale, więc nie będę się o nim wypowiadał. Mendy to już jest karta niedostępna. Courtois wciąż broni mi praktycznie na poziomie Ter Stegena. Nie wiem, jak on to robi. Niektórzy mówią, że ta karta jest ręcznikiem. Dla mnie Courtois broni świetnie. Wiadomo, że nie można zrobić tej karty. Hazard. Hazardem grałem pierwszy raz od dawna jako napastniku i zdecydowanie przyznam, że niestety z mojego tria w ataku, czyli e, znaczy nie, był na poziomie Silvy, powiem tak. Maximin zdecydowanie zjadł tutaj mój atak, na pewno był najlepszy, ale Hazard pozostawia troszkę do życzenia dla mnie wciąż. Wydaje mi się, że jego najlepszą pozycją jest S P O, ja nim grałem jako napastnik, e, moim zdaniem jako skrzydłowy albo S P O on się sprawdza lepiej. Lubię nim grać jako skrzydłowym, większość mojej kariery nim gram na, jako skrzydłowym, dlatego nie ma powalającej jednostki bra- e, ilości bramek, ale jest to karta bardzo, bardzo, bardzo dobra. Statystycznie po prostu uwielbiam jego staty, jak na nie patrzę, ale czegoś mu po prostu brakuje w tym roku. Nie wiem co, ale czegoś mu brakuje. Może jego wersja niestety ta z pięcioma gwiazdkami um, sztuczek jest nawet w jakiś sposób bardziej responsywna, tak przynajmniej słyszałem z innych recenzji, bo jednak no, możesz robić więcej sztuczek nim, tak, szybciej robisz dragbacki i tak dalej, więc no może te pięć gwiazdek jednak powoduje, żeby były troszkę lepsza jego wersja, która obecnie jest na rynku od tej, więc jeśli ktoś się zastanawia nad kupnem, e, powiem tak, bardzo dobre rzeczy słyszałem o jego wersji, która obecnie jest na rynku na napastniku, tak, który ma pięć gwiazdek sztuczek. Ale wciąż Hazardem, z Hazarda muszę przyznać, że jestem zadowolony, tylko nie jest to taki, nie jest to headliner Neymar, tak, nie jest to karta po prostu, która mnie pff, wyrzuciła w powietrze performancem. Ale jest bardzo, bardzo dobry i na pewno jeśli macie dużo niewymiennych kart, lubicie Hazarda i w ogóle, to absolutnie nie żałuję, że zrobiłem tą kartę, tak? Myślę, że ta karta będzie jeszcze bardzo długo w moim składzie, bardzo go lubię, ale... Ale no Maxim, jednak pięć gwiazdek słabszej nogi plus pięć gwiazdek sztuczek to jest niesamowicie dobre combo w tym roku i po prostu no ja już wiedziałem od pierwszej wersji, którą grałem Maximinem, że wiedziałem, że ta karta będzie mi się niesamowicie podobać. Niestety nie zdążyłem, nie miałem kiedy kupić Griezmanna. Niestety przespałem moment, moment na kupno Griezmanna, więc jeszcze go nie wytestowałem w tym składzie. Jego rolę pełnił w tym tygodniu Silva. No nie wiem, czy chcecie słyszeć o cenie Silvy, bo już zaraz nie możecie go zrobić, nie? Tylko jest dostępny ten drugi jego teammate, jest dostępny Sane do zrobienia do końca FIFA. Silva niestety nie, ale powiem wam, że Silva, ja go po prostu uwielbiam. To jest najbardziej responsywna karta chyba, jaką grałem w tym roku. To jest taki Messi z trzech gwiazdek słabszej nogi, o ile nie lepszy. Uwielbiam tą kartę, grałem nim na S P O. Oczywiście jego słabsza noga czasem pozostawia trochę do życzenia, ale to jest po prostu karta, którą będę bardzo miło wspominał po końcu tej FIFA. Naprawdę myślę, że zawsze on będzie albo w moim składzie, albo na ławce już do końca FIFA, bo no po prostu jest no, no świetny, po prostu jest tak responsywną kartą, że nawet w złym gameplayu jestem w stanie robić nim rzeczy, którym w większości innych kart nie byłbym w stanie. Oprócz tego początki Ligi Weekendowej grałem, prawie jak Francuz, powiedziałem, oui, oui, jak Francuz powiedziałem, co ja pierdzielę za głupoty. W każdym razie Hierro, grałem pierwsze chyba dziesięć meczy tą wersją, a potem znalazłem na rynku jego wersję Prime Icon Moments, która była dość tania, chyba za siedemset dwadzieścia tysięcy i grałem już do końca nim, więc jeśli ktoś się zastanawia nad Prime Icon Moments Hierro, to był bardzo solidny, był bardzo dobry, ale ostatnio teraz, wczoraj, nie, dzisiaj, co ja gadam, dzisiaj kupiłem sobie Rio Baby i potestowałem sobie Rio Baby w Division Rivals i wydaje mi się, że Baby Rio jest wciąż od niego. Gdzie jest mój kurna Baby Rio? Wydaje mi się, że Baby Rio był od niego nawet troszkę lepszy, jak, ale zagrałem dzisiaj dwie czy trzy gry dosłownie, tak? I to w, w Division Rivals, więc to też się troszkę nie równa, powiedzmy, z tą, tym środkowym pułapem na Goldzie, jak grasz, więc myślę, że porównywalne karty, znaczy nie ta, tylko no, jego Prime Icon Moments, ale wciąż byłem z niego zadowolony, ale Ramos wciąż jest ostoją mojej obrony. Jeśli ktoś się zastanawia nad Ramosem, mówię, mam recenzję o nim na kanale, ale Ramos jest przerewelacyjny. Cancelo. Cancelo wydropiliśmy w piątek podczas openingu, jak byliście na Twitchu, z paczek, które sobie zostawiłem przez ostatnie dwa tygodnie. Ponieważ grałem formacją cztery jeden dwa jeden dwa i lubię, jak moi boczni obrońcy trochę łączą, łączą się ze skrzydłowymi, znaczy nie skrzydłowymi, tylko bardziej z napastnikami w akcjach ofensywnych. Więc Cancelo byłem mega zadowolony, jednak muszę przyznać, że ta kombinacja pięć cztery przy całkiem wysokiej zwinności sprawia, że no, masz tą prawą stronę bardzo, bardzo pewnie się czujesz, jak wyprowadzasz piłkę z własnego pola karnego, tak, nim. Na pewno bardziej niż Zanettim, mimo że Zanetti defensywnie jest wciąż od niego lepszy, no ale ponieważ wydropiłem Cancelo, to, to chciałem sobie go wytestować i powiem wam szczerze, że nie wiem, co zrobię. Nie wiem, czy chcę wracać do Zanettiego, bo jeśli zostanę przy tej formacji, to naprawdę ta responsywność Cancelo i ten, ta kombinacja unikalna dość pięć cztery, którą po prostu nie każdy się spodziewa, że zaczniesz robić sztuczki albo no, wyprowadzać bardzo szybko piłkę prawą stroną, to powiem wam, że nie wiem, czy ten Cancelo, który mimo wszystko, że teraz nie jest jakiś mega drogi, wydaje mi się, że ta karta w ogóle, znowu troszkę o rynku, wydaje mi się, że ta karta powinna troszkę odbić po wyjściu z paczek, bo jest naprawdę bardzo tania.
No, jestem bardzo z niego zadowolony, naprawdę nie wiem, co zrobię, nie wiem, czy biedny Zanetti nie zostanie zdegradowany do ławki, bo po prostu no, bardzo jestem, po co zmieniać zwycięski skład, tak jak to mówiło niektórych trenerów, tak? Jeśli tym mi się dobrze grało, no to, no to nie wiem, czy będę to zmieniał. No i dobra ludzie, to by chyba było na tyle. Jeśli chodzi o moją obecną ligę weekendową. Z ławki wpuszczałem czasem Rooneya, czasem Sane, właśnie czasem Zanettiego. Ramseya jeszcze zrobiłem, ale o nim nie mogę, nie mogę nic powiedzieć, bo tam dosłownie dwie gry, dwa razy go wpuściłem. Zresztą on z ławki za dobry nie jest, bo jest za wolny i um, on jest bardziej jako, jakbym mu cień założył i grałbym swoim drugim składem włoskim, gdzie, gdzie bym no, bardziej go używał, to bym mógł coś o nim powiedzieć, a z ławki to tak jeszcze póki co za dużo o nim powiedzieć nie mogę. Diaz też bardzo dobry, taki Kante, którego często wpuszczałem z ławki. Rashford. Kupiłem Rashforda na, przy samym końcu ligi weekendowej, jak go wypatrzyłem, w miarę tanio jak na peceta na rynku, za milion sześćset pięćdziesiąt. Chciałem po prostu sobie nim jeszcze dograć ligę weekendową. Zagrałem nim dwie albo trzy ostatnie gry w lidze weekendowej, a reszta to jest dzisiaj w Division Rivals. Może nie nastrzelał się jeszcze, się nie, jeszcze się nie, nie odblokował jakoś potwornie, bo grałem nim też na siedmiu zgrania, tak? Myślę, że na dziesięciu zgrania ta karta jest bardziej responsywna, ale jest, no Rashford to Rashford, tak? Rashford w tym roku jest O P i ja to po nim widzę, że po prostu potrafi znaleźć się w polu karnym, często dobija piłki też zauważyłem, często jak właśnie odbija się od przeciwnika piłka, to, to wiem, że mi dzisiaj z woleja ładnego gola zaliczył. No Rashford po prostu w tym roku ma coś, co powoduje, że no, ma dość wysoki, jest dość wysoki, plus ma właśnie no, długie nogi i często przechwytuje piłkę i często potrafi strzelić gola z takich pozycji, gdzie byś się nie spodziewał, że, że strzeli. Po prostu definicja O P karty w tym roku, więc mimo, że nie zagrałem nim jeszcze dużo gier, jestem przekonany, że ta karta jest O P. I co? No dobra, tyle. Ludzie, na pewno w przyszłym tygodniu właśnie troszkę pozmieniam skład. Myślę, że Rashford będzie tutaj grał pierwsze skrzypce z Maximinem i Griezmannem. Tak planuję grać, ale to Wam już powiem w kolejnym podsumowaniu ligi weekendowej. No chyba, że nie wiem, będę grał bardzo mało gier, może się wkurzę, może jak ten weekend miałem całkiem nie najgorszy, to może przyszły weekend mnie rozczaruje i, i no... I, i będzie jak będzie, ale no zobaczymy. W każdym razie tak podsumowanie, podsumowuję swoją ligę weekendową. Dość długi materiał, mam nadzieję, że Wam się dość dobrze oglądało. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba tego typu materiał, gdy pod, gdzie podsumowuję swój skład. No i co? To było na tyle naprawdę. Jeśli zastanawiacie się nad jakimś kupnem De Bruyne, Sissoko, no właściwie każdego w moim składzie mogę polecić, bo bardzo dobrze polecić, bo bardzo dobrze mi się grało tym składem obecną ligę weekendową, ale pamiętajcie, że ja jestem na poziomie na pograniczu Golda dwa i Golda jeden. Chcę sobie wmawiać, że, że mniej więcej takiego mam w tej chwili skilla. Wiecie, ja w FIFA gram tak naprawdę dopiero od dwóch lat. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym miesiącem będzie coraz lepiej. No i co? Trzymajcie się tam grzecznie w domkach, siedźcie, mam nadzieję, że wszyscy zdrowi. I co? Jeszcze raz, dzięki za wszystkie lajki, mam nadzieję, że dobijemy niedługo do pięciu tysięcy subskrybentów i kolejny film zaraz po tym wjeżdża z rynku a propos tego, co się u-, co uważam, że będzie się działo w kolejnych dniach na naszym pięknym fifowym rynku. Trzymajcie się i dzięki za oglądanie.